Hej, cześć! Świeżo po wyjściu z kina i tym razem coś wyjątkowego, czyli Akira trzydzieści pięć lat po premierze. osiemdziesiąty ósmy rok ubiegłego wieku, piętnastego grudnia, to była oficjalna premiera tego wyjątkowego, legendarnego anime, a teraz jest dosyć krótka okazja, aby w kinie ponownie lub dla niektórych po raz pierwszy to epokowe, nie bójmy się użyć tego słowa, epokowe dzieło zobaczyć. Akira jest dziełem legendarnym, właściwie podstawą dla animowanego cyberpunka w jakiś sposób i generalnie rzecz biorąc trudno, jeśli chociaż troszkę się tym gatunkiem człowiek interesuje, przynajmniej o Akirze nie usłyszeć. W dużym skrócie, no oczywiście przyszłość, postcyberpunkowe czy też cyberpunkowe uniwersum, Neo Tokio, e, daleko, daleko w przyszłość podróżujemy już po, w kosmosie, no i agencje rządowe, jak to one zwyczaju nielegalnie i z użyciem niedozwolonych środków badają źródła energii. W tym przypadku źródła energii pochodzące, hmm, sami sprawdźcie, a naszymi głównymi bohaterami jest grupka, jak to w anime japońskim tradycyjnie, młodych dziewcząt i chłopaków, chłopacy głównie, no to osiemdziesiąty ósmy rok, jeszcze wiodące role kobiece były rzadko spotykane w tym czasie, niestety. I ta grupka tak naprawdę to jest grupka gangsterów, młody gang trzymających się razem chłopaków, którzy jeżdżą na wypasionych, ukradzionych lub zbudowanych samemu motocyklach po Neo Tokio i oczywiście napierdzielają się z innymi gangami. No i z biegiem okoliczności jeden z nich, Tetsuo, trafia w ręce laboratorium wojskowego i staje się obiektem badań nad energią. O, e, badania te mają swój tajemniczy kryptonim Akira i stąd jest ten tytuł. Co się kryje za tym, em, em, za tą nazwą? Jaka jest dalsza historia Tetsuo i jego przyjaciół, którzy próbują dowiedzieć się, co się z nim stało, jakie badania nad nim przeprowadzone, a przy okazji mamy tam w tle jeszcze zamieszki e, antyrządowe, jakieś spiski wewnątrz Rady Zarządzającej Neo Tokio i tak dalej, i tak dalej. Można by powiedzieć, że ta historia oparta jest na schematach. Tyle, że to właśnie ta historia te wszystkie schematy stworzyła i w wielu aspektach to, co mamy, co to dla nas jest teraz typowe dla tego typu anime, to co wielokrotnie już widzieliśmy, w Akirze pojawiło się po raz pierwszy. Ta niezwykła kreska charakterystyczna dla tego stylu graficznego, która tutaj była, no może nie była po raz pierwszy użyta, ale w sposób wyjątkowy i wizualnie zachwycający. I na dużym ekranie po raz pierwszy przeze mnie widziana Akira wciąż robi ogromne wrażenie. Muzycznie miałem troszkę inne skojarzenia, bo ja dawno, dawno Akiry już nie widziałem i muzycznie miałem wrażenie, że, ta, że to dzieło jest mocniejsze, że bardziej przypomina mi Ghost in the Shell, które moim zdaniem muzycznie, dźwiękowo wymiata. Tutaj zaś o dziwo Akira lepiej gra ciszą i mocniejsze i bardziej przejmujące są te sceny, gdy na ekranie, właściwie z głośników wokół ekranu nie otrzymujemy żadnego dźwięku. Te sceny są bardziej przejmujące i dają nam więcej do myślenia, czy też mocniej je przeżywamy. Sama historia, tak jak powiedziałem, z punktu widzenia współczesnego odbiorcy oparta jest raczej na schematach, aczkolwiek i tak robi duże wrażenie. Generalnie przeniesienie tego dzieła na duży ekran, ja nie wiem, czy premiera swego czasu w Japonii i wszędzie też była w kinach, no ale my za czasów mojej młodości oglądaliśmy to na kasetach wideo, przewijanych w złej jakości i non-stop, i non-stop, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I dla takiego kogoś jak ja, który dawno z Akirą nie miał do czynienia, to możliwość obejrzenia tego dzieła na wielkim ekra- kinowym ekranie to jest duże wrażenie. Minus niestety tutaj jest taki, słuchajcie, że nie było tej informacji, a przynajmniej tej informacji wcześniej na stronach kina, gdzie kupowałem bilet, nie widziałem, że ten seans pozbawiony jest reklam. Więc jeśli ktoś zakłada, a nie ma co, słuchajcie, dwadzieścia minut możemy spokojnie się spóźnić, ponieważ reklamy, no to będzie, będą to osoby bardzo niemiło zaskoczone i takich osób na moim przynajmniej seansie było wiele. No niestety nie jestem w stanie nikogo ostrzec tym moim filmem, ponieważ seanse Akiry już się kończą. Te, trzy, te seanse, które były z okazji trzydziestopięciolecia, okrągłej rocznicy, miały swoje miejsce jedynie w piątek, sobotę, niedzielę. Nagrywam to w niedzielę po południu, więc nikogo już nie ostrzegę. Kto miał tego pecha i poszedł na seans zakładając, że będą reklamy, no to jesteście co najmniej kilkanaście minut filmu w plecy. I to jest duża szkoda, bo już od pierwszych momentów mamy możliwość zagłębienia się w ten specyficzny, wtedy oryginalny świat cyberpunka. No lata osiemdziesiąte to jest początek cyberpunka. Akira była, to dzieło było czymś wiodącym, absolutnie podstawowym dla każdego, który w tym, w tym cyberpunku się wychowywał i do którego, który ten cyberpunk zaczynał powoli swoim serduszkiem kochać. Nie ma co więcej opowiadać, starając się nie spoilerować tej historii, ale wciąż jest to mocna historia. Z dużym przesłaniem, z pewnym koncept, konceptem filozoficznym, niezbyt głębokim z punktu widzenia współczesnego odbiorcy, ale wtedy naprawdę mocnym. I teraz, patrząc z perspektywy, odnoszę wrażenie, że wiele, wiele aspektów rzeczy, które widziałem później z Akiry, było zapożyczonych. Chociażby niedawno w cyberpunku w Widmie Wolności jest taka bardzo ważna i bardzo głośna misja, e, głęboko, głęboko w laboratorium, głęboko, głęboko, głęboko w podziemiach, do którego, do którego to laboratorium zjeżdżamy wielką windą, głęboko w trzewia ziemi i to normalnie jak wypisz i maluj dokładnie tą samą scenę z niemalże identycznymi e, okolicznościami przyrody, czyli scenografią, dostajemy tutaj w Akirze, czego kompletnie nie pamiętałem. Dodatkowo ma się też odczucie, że w Akira w pewien sposób mm, konstrukcja filmu bazuje trochę na Odysei Kosmicznej dwa tysiące jeden, czyli początkowe kadry są Początkowe sceny to więcej fabuły, a im dalej w las, tym coraz więcej mm, raczej zabawy wizualnej z tym, co dostajemy na ekranie. Końcówka zaś to już w dużej mierze pewne wizje artystyczne, może nie w głowie naszego głównego bohatera, ale wizje artystyczne i zabawa kolorem, kreską, animacją i tak dalej, oddającą to, co się dzieje wokół w sposób niewysłowiony, a raczej nam ukazujący. I to jest, wypisz, wymaluj, dokładnie ten zabieg artystyczny, który Kubrick zastosował w Odysei Kosmicznej dwa tysiące dwudziestym pierwszym, gdzie końcówka tego filmu to właściwie wizje podlegające różnego rodzaju interpretacjom. Nie stawiam oczywiście na równi, jeśli chodzi o wagę artystyczną Akiry z Odyseją Kosmiczną dwa tysiące jeden, no ale pewne odniesienia absolutnie tutaj znajduję. Zatem słuchajcie, no jeśli w jakiś sposób macie jeszcze okazję na Akirę do kina pójść, to zapraszam serdecznie, szczególnie dla tych, którzy lubią gatunek cyberpunka, gatunek S F dosyć poważnego, mimo że to w tej wersji japońskiej, gdzie zawsze bohaterami są dzieciaki de facto, no to serdecznie wam to polecam. A jeśli już taka możliwość jest za wami, a żeście Akiry nie widzieli, a cyberpunk lubicie, to koniecznie ten temat nadróbcie, bo Akira absolutnie jest bazą, podstawą, legendarnym dziełem, od którego bardzo mnóstwo dalszych dzieł cyberpunkowych pożyczało, na którym się kształtowało i z których czerpało pełnymi kościami, e, garściami. Zatem to wszystko, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia, <laughs> a właściwie kolejne wrażenia z seansu Akiry. Trzymajcie się serdecznie, zapraszam na inne materiały na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.